Siemacie, z tej strony Bassdriver. Dzisiaj filozofia Korodo, rodzinny wycieczkowóz i bondorokiem w jednym, czyli Mazda MPV.
W latach 80. w Stanach rozpoczął się boom na vany. Od 1983 roku koncern Chrysler zgarniał potężny kawałek rynku swoją serią S, czyli Plymouthem Voyagerem, Dodge'em Caravanem i wprowadzonym kilka lat później Chryslerem Town and Country i w zasadzie w swoim segmencie nie miał poważnej konkurencji. Jasne, Ford w 85. zaprezentował Aerostara, a General Malfunctions, to znaczy General Motors wjechało z Chevroletem Astro i GMC Safari, ale były to sprzęty oparte na użytkowych samochodach, podczas gdy Voyager był osobówką i tak też jeździł. Trudno się dziwić, że Japończycy, coraz odważniej działający na amerykańskim rynku, też chcieli złapać kęs tego tortu. Pierwsza pod koniec 1988 roku zameldowała się Mazda z modelem MPV, która to niezwykle odkrywcza nazwa była skrótem od Multi-Purpose Vehicle, czyli samochód wielozadaniowy. MPV-ka w przeciwieństwie do Voyagera i jego rodzeństwa miała tylny napęd, czyli taki sam jak Aerostar i Astro i tak samo jak w nich opcjonalnie występowała z dołączanym napędem przedniej osi. Pierwsza seria miała niesymetryczny układ drzwi, z jednymi z lewej strony i dwojgiem z prawej, zaś początkowo można było mieć tylko 3-litrową V6. W 1994 roku samochód trafił również do Europy, a 2 lata później wjechał głęboki lifting, który przedłużył MPV-kę o 20 cm, głównie za sprawą dłuższego dzioba i dodał tylne drzwi z lewej strony. Pod maskę trafiła zmodernizowana V6 oraz 2,5-litrowy turbodiesel, ale z tyłu wciąż podskakiwał wesoło sztywny most. I taką wersją zajmiemy się dzisiaj.
Zanim do mody weszły suwy, najmodniejszymi rodzinowozami były vany właśnie. I tutaj ewidentnie właściciel chciał połączyć trochę jedno z drugim. Na przykład tutaj, proszę bardzo, mamy typowo terenowe oponki. Podejrzewam, że zupełnie przyzwoicie wgryzają się w grząski teren. Boost and Rust. No i wszystko się zgadza, bo jest boost z turbosprężarki, no i jest też rust. Mazda nie byłaby Mazdą, gdyby nie gniła, no i ta gnije dosyć malowniczo, szczególnie na tylnych nadkolach. Jestem ciekaw, jak to wygląda od spodu. Ale właściciel stwierdził, że będzie ją robił i już niedługo egzemplarz wjeżdża do warsztatu blacharskiego. Nawet nie chcę myśleć, ile będzie to kosztowało. Ciekawe, czy przy okazji zajmie się bliznami bitewnymi. Dobra, to zajrzyjmy sobie do środka. Całkiem przestronnego, jak to w vanie. Uuu, blokadka. Ewidentnie ktoś pomyślał, że na ten samochód jakiś złodziej mógłby się połasić. No cóż, jest to pewnego rodzaju optymizm. Zegary są typowo mazdowskie, tak naprawdę typowo japońskie z tamtych lat. Po pierwsze, niedawno testowałem, znaczy niedawno, na początku roku testowałem MX-6, która miała dosyć podobny zestaw zegarów, tak naprawdę bardzo podobny. Po drugie, miałem kiedyś 323P, czyli w trzydrzwiowym hatchbacku i ona, zegary, oprócz tego, że były najbiedniejsze, nawet bez obrotomierza, miała również bardzo podobne. Tak samo prawie identyczny miała panel obsługi nawiewów, z tą różnicą, że nie miała klimy, a tutaj klima jest i działa. O, proszę bardzo, Toyota Clock w Maździe.
I fejki. Tak naprawdę ze wszystkich możliwych guziczków jest tylko ten z światłami przeciwmgłowymi. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. Blogo byłby niepocieszony. Blogo, wracaj. A tutaj z kolei mamy taki śmieszny patent, że tutaj jest podgrzewanie tylnej szyby, tutaj jest wycieraczka tylnej szyby, a tutaj jest, z tego co mi się wydaje, ogrzewanie tylnego rzędu siedzeń. Wydaje mi się, bo jeszcze nie spytałem właściciela, ale podejrzewam, że tak właśnie jest, a co najwyżej znowu ktoś napisze, że na niczym się nie znam i powinienem lepić pierogi. Pierogi. Poza tym, jak to w Japońcu z tamtych lat, bardzo ładna, wzorzysta tapicerka. Znaczy ładna, <laughs> charakterystyczna bym powiedział, ale mi się jakoś miło kojarzy. Nie jest może najpiękniejsza, ale ma swój urok. No i tutaj są jeszcze takie fajne podłokietniczki. Chociaż w sumie jak nie ma się automatu, to taki podłokietnik jest psu na budę. Dość zabawna jest tutaj dźwignia zmiany biegów. Wychodzi tak głęboko spod konsoli środkowej, z tunelu i jest tak zagięta, trochę jak w starszych ciężarówkach. No i podobnie dosyć chodzi. No, miejsca jest tutaj naprawdę sporo, siedzi się całkiem wygodnie. Przestrzeni jest dość w każdą stronę. Co ciekawe, na głowę jest podobnie jak w Peugeotie 403, więc to jest ciekawostka. Natomiast pozycja jest taka troszeczkę busowata. W sumie trudno się dziwić, ten samochód jest wysoki, więc rozmieszczenie wszystkiego jest podporządkowane jego proporcjom. No i oczywiście temu, żeby jak najwięcej było tutaj miejsca i dla kierowcy, i dla pasażerów. Ergonomia typowo po japońsku, czyli wszystko na swoim miejscu, łatwo wszystko znaleźć, oczywiście pod warunkiem, że to jest, a nie, że mamy tutaj srylion fejków. Natomiast to, co mnie urzekło, to jest podpórka pod lewą stopę. Jest, jak najbardziej, ale ma taką śmieszną, szczątkową formę. Tak naprawdę wygląda jak trochę grubszy pedał, przepraszam bardzo, manipulator nożny wyznający filozofię body positive. I on jest tutaj tak śmiesznie zawieszony na nadkolu. Tak więc zabawny patent, ale sprawdza się. Jest podpórka, liczy się, zaliczone. Dobra, to teraz przymierzymy się do tyłu. Drzwi otwierają się bardzo szeroko, pod kątem 90 stopni, jak w Daihatsu Cuore czy 403. Fajny feature. No, z tyłu jest naprawdę wygodnie. Miejsca rzeczywiście jest mnóstwo. Na nogi jest odrobinę mniej niż spodziewałem się, tak patrząc po ustawieniu tego wszystkiego, ale i tak nikt tutaj nie powinien narzekać. MPV-ka, jako że była konstruowana głównie z myślą o rynku amerykańskim, miała specyficzny układ siedzeń, właśnie typowy dla amerykańskich vanów, czyli 2, 2, 3. Jest to układ zupełnie bez sensu według mnie, no ale tak sobie wymyślili, tak chcieli mieć, tak mieli. No i jeżeli wywali się tę taką malutką kanapę z tyłu, tak jak tutaj jej nie ma, to zostają 4 miejsca, ale za to te tylne, czyli środkowy rząd, to są takie same fotele jak z przodu, czyli wygodne niemalże kapitańskie i z tymi osobnymi, niezależnymi podłokietnikami. Bardzo fajnie.
Dobra, no to pozostaje nam jeszcze bagaj. Zaraz zobaczymy, jak wygląda MPV-ka bez trzeciego rzędu siedzeń. No i wygląda bardzo dobrze. Nawet z tym trzecim rzędem tutaj byłoby trochę miejsca na bagaże, nie jakoś bardzo dużo, ale byłoby. A tak, no w zasadzie możemy tutaj zmieścić cały sprzęt zespołowy. Tak więc wrzucenie basu, jak podejrzewam, będzie formalnością. Quod erat demonstrandum. Nie jest tu bardzo szeroko ze względu na mocno zabudowane burty bagażnika, przez co bas musiał wejść na skos, ale i tak ze względu na samą kubaturę kufra naprawdę wejdzie tutaj praktycznie wszystko. Kilka basów też. No i tradycyjnie jeszcze luknijmy, co tam z przodu. O, tutaj jest taka wajcha, tu się ciągnie i tam się zagląda.
Pod dużo dłuższą niż przy lifcie maską siedzi sobie czterocylindrowy 2,5-litrowy turbodiesel generujący moc 115 koni mechanicznych i moment obrotowy wynoszący zdrowe 277 Nm. Znając opinię o mazdowskich dieslach, szukałem jakichś informacji o powtarzających się problemach, ale nic konkretnego nie udało mi się znaleźć. Ten sam silnik napędzał m.in. model o pięknej nazwie Bongo Friendly, sugerującej, co można wypalić we wnętrzu z przyjaciółmi, i wygląda na to, że generalnie daje radę. Pozostaje sprawdzić go w praktyce.
Dobra, robi nam się krucho ze światłem, więc również i z czasem. Niech zgaśnie kontrolka żarowych. O, już zgasła, proszę bardzo. Palimy. Ło, ale dygocze. Co można powiedzieć o tym, jak się jeździ Mazdą MPV? Z tym 2,5-litrowym dieslem pod maską na pewno po pierwsze trochę ciężarówkowato. Brzmienie tego silnika zdecydowanie przywodzi na myśl mocno użytkowe sprzęty. Natomiast w przeciwieństwie do, powiedzmy, stereotypowych dostawczaków, MPV-ka jest zaskakująco żwawa. Nie pamiętam dokładnie, ile mamy kucy, sprawdzę to w domu. Oczywiście jak zawsze nie przygotowałem się do zajęć, pokażę gdzieś to na ekranie. Natomiast ich liczba oraz przede wszystkim liczba newtonometrów, które mamy tutaj pod stopą, wystarcza do tego, żeby zaskakująco sprawnie się rozpędzać. Na dodatek silnik brzmi wtedy tak, jakbyśmy mieli pod maską więcej niż tylko 4 cylindry. Ten silnik fajnie brzmi przy zmianie biegów, posłuchajcie. Chrrr. Chrrr. Zawieszenie jest nieco sztywniejsze niż się spodziewałem. Absolutnie nie mogę powiedzieć, żeby było jakoś szczególnie niekomfortowe, ale te nierówności są tutaj odczuwalne. Prawdopodobnie w dużej mierze jest to zasługa sztywnej tylnej osi. Generalnie mamy tutaj poczucie takiego, można powiedzieć, roboczego charakteru. Ten samochód zdecydowanie nie jest luksusową limuzyną.
Natomiast czy to w przewozach służbowych, czy wypoczynkowych, na pewno bardzo pomocną rzeczą jest zwrotność. A ta tutaj jest naprawdę przyzwoita. Nie jest to może Skansen, czyli Volvo 940, czy też na przykład Mercedes Baleron, ale i tak, również dzięki tylnemu napędowi i wzdłużnemu umieszczeniu silnika, możliwość złamania się w ciasnych miejscach jest tutaj naprawdę, naprawdę przyzwoita. I tutaj dochodzimy do ostatniej kwestii. Czy MPV-ką da się zrobić bondorokiem? Otóż nie bardzo. Jasne, mamy tutaj tylny napęd, mamy silnik z dużą ilością newtów, ale charakterystyka nie jest szczególnie nadsterowna. Owszem, w razie potrzeby można zacieśnić nieco promień zawracania, ale tak, żeby polecieć tutaj tłustym boczurem, no to chyba raczej nie ten adres. Co nie zmienia faktu, że tylny napęd w rodzinnym vanie, ja to lubię.
I to już wszystko w temacie poliftowej Mazdy MPV z turbodieslem. Docencie, że nie wspomniałem o tym, kto miał przedlifta z V6 oraz wbijajcie na mojego fanpage'a, fejsową grupę dyskusyjną, stronę www.bassdriver.pl, a jak ktoś chce na przykład zasponsorować mi psychiatrę czy coś, również na mojego Patronite'a. Linki znajdziecie w opisie. Dzięki ogromne i do najbliższego.